Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak i w dzisiejszym odcinku videocastu gry planszowe u Wookiego mówimy o grze Kasa i spluwy. Bam, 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 bam. Jest to gra dla e, trzech do, nie, czterech do ośmiu graczy, która trwa pół godzinki i rzeczywiście jest to szybka gra raczej, w której do siebie strzelamy. I teraz, wiecie co, pokażę wam zasady tutaj, jak siedzimy, bo to nic nie wniesie, że je rozłożę, bo tu się nic nie rozkłada. Każdy dostaje gnata i dostaje naboje. Mamy osiem naboi, trzy trafione i pięć pustych. Więc osiem razy strzelimy, osiem rund gry. I każdy ma swoją postać i w każdej rundzie rozkładamy skarby, czyli kasę. No i runda jest prosta. Wybieramy kartę, czy mamy nabój, czy nie. I na trzy cztery celujemy do kogoś. Następnie, gdy już wycelowaliśmy, yy, ktoś jest ojcem chrzestnym, czyli takim graczem kierującym rozgrywką w danej rundzie i on może rozkazać komuś, żeby zmienił swoją spluwę. Zazwyczaj pewnie wybierze kogoś, kto celuje w niego, ale może też wybrać po prostu innego gracza i dogadać się, ej, weź celuj w niego, coś tam, coś tam, można się oszukać. Następnie gracze mogą na trzy cztery się wycofać. Więc to jest taka gra troszeczkę we... No, to, to w takie trochę kto pierwszy spasuje, nie? Ponieważ na trzy cztery możemy przewrócić naszą figurkę i się wycofujemy. Odkładamy broń, wywalamy nasz nabój. I teraz jak ktoś z nas strzelał i się wycofaliśmy, to jego strzał przepadł, a jeżeli zostaliśmy, to odkrywamy karty. I jeśli do kogoś strzelamy, to dajemy mu ranę i kładziemy jego gościa. A więc i on nie bierze udziału w podziale zysków. A więc w zyskach na końcu bierze udział ten, kto został i w niego nikt nie strzelił. A więc ryzyko jest takie, że jak ktoś we mnie celuje, to muszę spojrzeć mu w oczy głęboko i stwierdzić, czy on ma naboje i chce mnie zabić. Po ośmiu rundach kto ma najwięcej kasy i przeżył, trzy rany oznacza, że pff, wypadasz, ten wygrywa. Mamy takich pistoletów osiem aż, więc no po prostu jest tego tutaj sporo. Eee, I co ja myślę o kas- kasie i spluwach, czyli polskiej wersji Cash and Guns. Myślę, że jest to gra fajna. Jest to gra fajna, ponieważ mamy pistolety, celujemy do siebie nawzajem, są emocje e, i jest po prostu tak zabawowo, bym powiedział. Jest zabawowo. Łatwo jest kogoś wciągnąć do tej gry ze względu na jej zawartość. Gdy jeszcze gracze nie wiedzą, w co będziemy grać, to możemy powiedzieć: spójrz na to, siadaj. I to jest e, fajne. Myślę, że taki efekt wow w grach się przydaje. Teraz pytanie, czy ta gra e, zostaje dłużej na stole. Niestety powiedziałbym nie. Dlaczego? Dlatego, że rozgrywka sama w sobie jest ciekawa, aczkolwiek to jest taka prosta rozgrywka w w to, kto pierwszy spasuje, brakuje mi tutaj elementu psychologicznego. Brakuje mi takiego elementu pod tytułem przekonywanie kogoś, manipulowanie, e, takie trochę przekupywanie nawet, prawda? E, wjazd na emocje i tak dalej. Brakuje tutaj trochę tego, gra nie wywołuje naturalnie takiej dyskusji. Gra po prostu wywołuje we mnie albo się przestraszę, że ktoś mnie zastrzeli i się wycofam, albo twardo zostanę i najwyżej biorę kulkę na klatę. To jest jakby ten główny element fanu. Ja trochę bardziej liczyłem w tej grze na taki element gry właśnie psychologiczny troszeczkę, gdzie patrzę tobie w oczy, ty mi patrzysz w oczy i ty mi skłamiesz, albo ja ci skłamię i tak dalej. Więcej takiego właśnie blefu tej rozgrywki psychologicznej. I e, oczywiście to jest fajna zabawa, nie chcę robić tej grze jakiejś dużej antyreklamy, no ale na przykład w porównaniu do gry Dead Last, którą ostatnio grałem, to ta gra wypada średnio. Dead Last nie ma fajnych pistoletów, e, ma o wiele prostsze, można powiedzieć, mniej atrakcyjne wydanie, ale sama rozgrywka jest ciekawsza, jest taka bardziej mafijna, jest taka bardziej dyskusyjna, wywołująca coś ponad grą. Tutaj mamy te elementy, one są i one są ładne, jest to ciekawe, ale ponad grą nie dzieje się wystarczająco dużo, żebym się jakoś w to wciągnął. No a można byłoby z tego coś więcej wycisnąć, prawda? Szczególnie, że niestety ta gra jest droga trochę, jak na to, co tu mamy. A więc ostatecznie, po tej mojej bardzo szybkiej recenzji, po tym moim sprincie, powiedziałbym, fajna zabawa, która nie będzie trwała moim zdaniem, z mojej perspektywy, na tyle długo, albo nie będzie gra wracała na tyle często na stół, e, albo nie będzie dawała takich emocji, które się będą ciągnęły za nami, albo takich przeżyć, do których będziemy chcieli wrócić. Raczej do pogrania, odłożenia, za jakiś czas mogę zagrać jako przerywnik, e, jako ciekawostkę na dany wieczór, e, a nie jako właśnie coś, co będzie zamiennikiem dla takiej typowej mafii. Kasa i spluwy, tak to wygląda. Ode mnie gra dostaje trzy na pięć, czyli dobra gra. Tak to wygląda. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Hej!
Fire burning in the street, dancing girls in the heat. Fred Astaire, Charlie Chaplin, feeding up and smoothing rhythm, and Batman took a holiday. Spider-Man from falling sky, Chaos rules the world, wake up.